Cześć, cześć wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj bardzo serdecznie na kolejny film na moim kanale. Ja jestem Paulina i zapraszam do wspólnego podsumowywania budżetu grudniowego i ładowania kopert na miesiąc styczeń. Na początek przejdziemy, słuchajcie, do podsumowywania miesiąca grudnia. Jak on nam tam, wiecie, poszedł w tym roku. A więc tak. Jeśli chodzi o podsumowywania moich wydatków zmiennych, jeśli chodzi o właśnie jedzenie i chemię, to w tym miesiącu niestety, ale troszeczkę przekroczyliśmy budżet, ponieważ zaplanowane było 250, a my wydaliśmy 290 zł. Ale i tak ogólnie nie jest źle, bo patrząc po całym rozrachunku, przekroczyliśmy tylko jakby dwie kategorie, powiedzmy, że dwie, ale w całym rozrachunku i tak nam udało się coś z tego jeszcze odłożyć. Więc jeśli chodzi o paliwo, to wydaliśmy 285, było zaplanowane 400, więc całkiem dobrze. Na papierosy wydaliśmy 379, było zaplanowane 500. Tak, wiem, nie palić papierosów, nic fajnego, ale proszę Was, weźcie nie porównujcie zdrowia do papierosów, bo my nie chodzimy do lekarzy ze względu na papierosy, bo często dostaję takie komentarze, nawet ostatnio pod shortem dostałam komentarz, że gdybyśmy nie palili, to byśmy zaoszczędzili na zdrowiu. Noż proszę Was, <laughs> my mamy inne choroby niezwiązane z papierosami, no ja Wam nie będę mówić dokładnie, na co się leczymy, no proszę Was. Dobra, na zdrowie wydaliśmy 274 zł, na rozrywkę wydaliśmy 173, było zaplanowane 200, na zdrowie było 310. Na zakupy i urodę nie wydaliśmy nic, ale pieniądze w kopercie zostały, ponieważ w tym tygodniu planuję właśnie wydać z tej koperty uroda, ale to już zobaczycie na podsumowaniu miesiąca stycznia. Na urodziny wyszło 420 zł, było zaplanowane 300, ale w kopercie urodziny jakby były już wcześniej pieniądze i ta koperta jest systematycznie co miesiąc napełniana i uznawałam to jako nieprzekroczony budżet, dlatego że tam pieniądze co miesiąc po prostu są takie same, dokładane do tej koperty. Na nieplanowane mamy 80 zł, było zaplanowane 130. No i naprawa samochodu. Tutaj niby było zaplanowane 950 i wydane 950, ale to tak wiecie, z tym to tak różnie wyszło. Więc jeśli chodzi o przekroczone tygodnie, no to przekroczyliśmy budżet w drugim tygodniu i w czwartym tygodniu. Łącznie w całym miesiącu wydaliśmy 2851 zł, a zaplanowane było 3120 zł. Z kosztów zmiennych zostało nam 269, które rozłożyliśmy w wyzwania, więc całkiem dobra kwota jak na grudzień.
Jeśli nie oglądaliście filmiku z planowaniem budżetu na grudzień, to ja Was zapraszam tam bardzo serdecznie, ponieważ w tym miesiącu on mi się rozjechał bardzo strasznie. I jak możecie zobaczyć, mój dochód finalny wyszedł 5365 zł. No i na fundusze celowe w tym miesiącu przeznaczyliśmy 175, a na priorytety 280 zł. No i jeśli chodzi o budżet pierwszy, który jest mojego męża, no to tutaj się za dużo nie zmieniło, wypłata ta sama, tu wszystko takie same, więc można powiedzieć, że w całym miesiącu, podsumowując calutki miesiąc, nasz dochód było to 9568 zł. I mimo tego, że musieliśmy kupić nowy samochód i wycyckaliśmy się ze wszystkich swoich pieniędzy, to mimo tego udało nam się w tym miesiącu odłożyć jeszcze 747 zł, z czego 150 zł jest na koncie, ponieważ 50 zł to jest IKE i 100 zł to jest poduszka życiową, którą trzymamy na koncie. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co sądzicie o tym, jak mi poszedł miesiąc grudzień. Ja uważam, że poszedł mi całkiem sympatycznie. Jeśli chodzi o prezenty i Sylwester, to nie był on dla mnie ciężki, dlatego że mieliśmy właśnie osobną kategorię na ten cel i dzisiaj właśnie sobie przeliczymy, ile dokładnie wydałam na Sylwestra i Boże Narodzenie. Jeśli chodzi o Sylwester i Boże Narodzenie, to mamy je tutaj. Bierzemy kalkulator i podliczymy sobie, ile wydałam na Sylwestra i na Boże Narodzenie. S to jest Sylwester i P to są prezenty. Dobra. Więc 1662 zł poszło na prezenty dla naszych bliskich w tym roku. I na Sylwestra w tym roku przeznaczyliśmy 281 zł i jakieś groszaki. Sądzę, że całkiem nieźle. W kopercie na przyszły rok zostaje nam 160 zł i z taką kwotą rozpoczynamy właśnie <clears throat> styczeń i odkładanie na tegoroczne Boże Narodzenie, prezenty i Sylwestra. Wiecie, jeszcze mi się rozwalił mój Mikołaj. Dobra, naprawiłam. Dobra. Budżet grudniowy mamy podsumowany, Sylwester i Boże Narodzenie mamy podsumowane, więc teraz przejdźmy do ładowania kopert na wydatki nieregularne, wydatki zmienne na miesiąc styczeń. Ja tutaj przygotuję sobie wszystko i za sekundkę do Was wracam.
Dobra. I tak, na wydatki zmienne w tym miesiącu, styczniu, przeznaczamy 2160 zł. I tak, na jedzenie w tym miesiącu leci 200 zł. Biorę sobie moje wydatki, zapisuję. Plus 200 i łącznie w kopercie mamy 200 zł. Na paliwo w tym miesiącu leci 400 zł. Chcę tylko przypomnieć, że paliwo i jedzenie, które teraz uzupełniam, są to pieniądze przeznaczone głównie dla mnie, bo mój mąż na paliwo i jedzenie ma swoje pieniądze. Na papierosy przeznaczamy, uwaga, uwaga, 500 zł. 2, 3, 4, 5. Tak, przeznaczamy 500 zł. Na zdrowie tutaj przeznaczamy w tym miesiącu również 500 zł. 5. Na rozrywkę w tym miesiącu leci tutaj stóweczka. A jak tam Wasze koperty? Dawajcie znać w komentarzach, czy już uzupełnione na ten styczeń, czy nie. Dalej mamy zakupy i na zakupy w tym miesiącu leci tutaj symbolicznie 30 zł. Razem w kopercie mamy 80. Na urodę tutaj leci również 30 zł i łącznie w kopercie mamy również 80.
Na urodziny leci tutaj 300 zł. Mamy bardzo dużą rodzinę, więc jakby się ktoś pytał i był ciekawy, czemu tak dużo, no to właśnie dlatego, że bardzo dużej ilości osobom mamy robić w ciągu roku prezenty. Znaczy mamy, no lubimy robić prezenty, więc dlatego jest praktycznie co miesiąc po 300. Na nieplanowane tutaj leci 100 zł. No i naprawa samochodu, ale to uzupełnimy przy następnej wypłacie. Tutaj będzie 350 zł. Dobra, tak by prezentowały się moje koperty na tak zwane życie, które będą ze mną w tym miesiącu styczniu. No i tak one... Wow, nie chce mi się domknąć. O, dobra. I tak one wyglądają. Dziękuję, kochani, bardzo serdecznie za dzisiejszy film. Ja się z Wami żegnam, lecę dalej nagrywać. Napiszcie mi w komentarzach, czy podobał Wam się film. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmikach. Buziaczki, pa pa.